Witam Cię serdecznie, mam na imię Mirosław Czarko Wasiutycz i chciałbym Cię zaprosić tak naprawdę na warsztat, którego tytuł brzmi Droga na szczyt. Dzisiaj witam Cię z przepięknego miejsca w Polsce. Jest to najwyższy w Polsce szczyt, Śnieżka, tysiąc sześćset dwa metry. Droga na tą Śnieżkę składała się dla mnie osobiście z kilku etapów. Przez te wszystkie etapy osiągając swoje cele, czy to biznesowe, czy to relacyjne, czy dotyczące pracy zawodowej, czy dotyczące związku, czy dotyczące samego ciebie, czy dotyczące zarabiania pieniędzy. Jakiekolwiek cele tak naprawdę, będziesz przechodził przez te wszystkie etapy, które doświadcza człowiek w momencie, gdy idzie na szczyt, na swój szczyt. W momencie, gdy się rano obudziłem, całkowicie mi się nie chciało. Powiedziałem, nie, no po prostu zostaję dzisiaj w domu w ciepłym łóżku, w ciepłych kapciach. To była moja strefa komfortu. Z tej strefy komfortu musiałem zdobyć motywację, aby wyjść na zewnątrz. Zdobyłem ją. Potem, w momencie, gdy idziesz do swojego celu, jest kolejny etap. Tym kolejnym etapem jest tak naprawdę taki flow. Wszystko płynie, fajnie idzie. Wysiedliśmy z pociągu, zaraz podjechał kierowca busa, powiedział nam, gdzie mamy pojechać i tak dalej, i tak dalej. I w tym momencie wszystko płynęło, wszystko się zgadzało, wszystko było jakby działo się dla mnie.
Tędy przejdziemy, czy nie?
I przy osiąganiu swojego celu, jak prze-, wyjdziesz ze swojej strefy komfortu, jak przełamiesz te swoje pierwsze opory, właśnie dzieje się coś takiego. Później stanęliśmy u podnóża tej góry. Zobaczyłem ją i sobie pomyślałem, Boże, jaka ona wysoka. Czy ja w ogóle tam zdążę dojść? Czy ja tam dojdę? Czy ja będę miał tyle siły, aby tam dojść? <clears throat> W pewnym momencie, gdy szliśmy na tą górę, e, pojawił się taki moment, gdzie było widać dwa rozwidlenia. Jedna droga szła długą, powolną terpentyną. Druga natomiast dynamicznie szybko w górę. I w tym momencie tak naprawdę, gdy popatrzyłem na te dwie drogi, to podjąłem decyzję. Przez pół drogi, w momencie, gdy dochodziłem do tego rozwidlenia, analizowałem ją jeszcze w głowie, ale tak naprawdę decyzja zapadła tutaj, w moim sercu. Wiedziałem, którą drogą pójdę. Pójdę i poszedłem tą ostrą, stromą pod szczyt, na sam szczyt. W momencie, gdy wchodziliśmy na ten szczyt, pojawił się kolejny etap. Pojawił się etap zwątpienia, zmęczenia. Byłem cały spocony, zmęczony i urobiony i powiedziałem sobie, kurczę, może stanę w tym miejscu, zostanę po prostu i też będzie fajnie, też będzie fajnie.
Natomiast po tym okresie zmęczenia, po tym przełamaniu tak naprawdę swojego, e, swoich obaw, że może jednak to będzie za trudne, znowu jest kolejny etap, gdzie znowu trzeba podjąć decyzję, czy idziesz, czy nie idziesz. Zwieńczeniem tego wszystkiego jest wejście właśnie na ten szczyt. I te piękne widoki. Co jest ciekawe, to tak naprawdę ten szczyt, w momencie, gdy już na nim jesteś, gdy ci się wydaje, że go osiągnąłeś, gdy ci się wydaje, że to już jest koniec drogi, nagle rozglądasz się w koło, patrzysz się i widzisz wokoło siebie kilkadziesiąt, a może i nawet kilkaset innych szczytów, które znowu są przed tobą. Jeżeli miałbyś ochotę wziąć udział w coachingu w drodze, w coachingu na swój szczyt osobisty, zawodowy, jakikolwiek, bardzo serdecznie chciałbym Cię zaprosić na tą wyprawę. Bardzo serdecznie również będę Ci towarzyszył w tej wyprawie i gwarantuję Ci, że osiągniesz swój szczyt, to po pierwsze, a po drugie, dzięki sesjom coachingu indywidualnego, personalnego, a również jeżeli będziesz chciał coachingu systemowego, dowiesz się bardzo dużo o samym sobie, aby te wszystkie zasoby, które z siebie wyciągniesz, abyś mógł używać w swoim życiu. Powiem Ci tak. Jest tu pięknie. Jest tu niesamowicie. Można wziąć mega głęboki oddech całą klatką piersiową i poczuć satysfakcję. Jest jeszcze jeden etap, który później trzeba przejść. Ale o tym etapie dowiesz się w momencie, gdy będziemy tutaj na szczycie. Gdy ja i ty będziemy razem na szczycie. Serdecznie Cię zapraszam. Jeżeli chcesz wiedzieć więcej, zapraszam do kontaktu mailowego. Mail info małpa czarko myślnik consulting kropka p l. Telefon w didaskaliach. Pozdrawiam.